W tym zadaniu musimy ustalić, której spośród czterech liczb a, b, c czy d jest równy następujący ułamek. Widać wyraźnie, że w tym celu będziemy musieli usunąć niewymierność z mianownika tego ułamka, czyli przepiszmy go sobie tutaj jeszcze raz. Pierwiastek z 5 plus 2 podzielić na pierwiastek z 5 minus 2. No i teraz będziemy musieli licznik i mianownik tego ułamka pomnożyć przez liczbę postaci pierwiastek z 5 plus 2, żeby tutaj pojawił się wzór skróconego mnożenia, który nam zniszczy ten pierwiastek. Czyli mnożymy na górze i na dole ten ułamek przez pierwiastek z 5 plus 2, czyli tak naprawdę mnożymy cały ułamek przez jedynkę. No i teraz w mianowniku pojawi nam się właśnie wzór skróconego mnożenia. Ja go może tutaj napiszę jeszcze raz. Jest to wzór postaci a minus b razy a plus b i to jest równe a kwadrat minus b kwadrat. No i zgodnie z tym wzorem my w mianowniku otrzymamy pierwiastek z 5 do kwadratu minus 2 do kwadratu, natomiast w liczniku będziemy mieli po prostu pierwiastek z 5 plus 2 do kwadratu, no bo mnożymy dwa takie same czynniki przez siebie, a w mianowniku będziemy mieli, tak jak powiedziałem, pierwiastek z 5 do kwadratu, czyli 5, minus 2 do kwadratu, czyli minus 4, czyli w mianowniku mamy tak naprawdę jedynkę. Zatem nasz ułamek jest równy samemu licznikowi, czyli pierwiastek z 5 plus 2 do kwadratu. No i teraz, żeby obliczyć dokładniej tą liczbę, no to stosujemy wzór skróconego mnożenia na kwadrat sumy dwóch liczb. No i otrzymujemy kolejno pierwiastek z 5 do kwadratu, czyli 5, plus podwojony iloczyn tych dwóch liczb, czyli 2 razy pierwiastek z 5 razy jeszcze 2, a to daje łącznie 4 pierwiastki z 5 i plus jeszcze b kwadrat, czyli w tym przypadku 2 do kwadratu, czyli plus 4. No i to jest równe 5 plus 4, 9, plus jeszcze 4 pierwiastki z 5. Zatem pokazaliśmy, że nasz ułamek jest równy liczbie z punktu D.